Dzień dobry, dzisiaj pokażę Wam, jak ręcznie zaktualizować Windows 7. A więc wchodzimy w menu Start, naciskamy na wszystkie programy. Wybieramy tutaj Windows Update, Update. To. Naciskamy wyszukaj aktualizację. Teraz system Windows szuka aktualizacji. Może to trochę potrwać, w zależności od łącza internetowego. Tutaj możemy zmienić ustawienia, na przykład aktualizacje ważne, zainstaluj aktualizację automatycznie, pobierz aktualizację, ale pozwól mi wybrać, czy je zainstalować, wyszukaj aktualizację, ale nie pozwól mi wybrać, czy je pobierać i zainstalować. Nigdy nie sprawdzaj, czy są aktualizacje. Zalecane są zainstaluj aktualizację automatycznie, tak? Zainstaluj nowe aktualizacje, wybieramy sobie w każdą niedzielę, poniedziałek, co nam odpowiada. O godzinie, też która nam odpowiada. Czasami zalecamy aktualizację, tak samo jak i ważne. No, wybieramy, kto może instalować aktualizację. Najlepiej zaznaczyć obydwie opcje. I gdy aktualizacje zostaną sprawdzone, wybieramy, które chcemy sobie aktualizację ściągnąć. Zaznaczamy te, które nam odpowiadają, opcjonalne aktualizacje. Tutaj mamy Lagoon Pack. Na innym moim filmiku są pokazane, jak spolszczyć Windowsa Ultimate. No ale tutaj zaznaczamy. I naciskamy zainstaluj aktualizację. Aktualizacje zaczną się pobierać i potem instalować. Myślę, że ten poradnik przyda Wam się w przyszłości i myślę, że powiedziałem wszystko na temat. Dziękuję za obejrzenie filmiku, zapraszam na mój profil.